Ostatni challenge. Zobaczmy, co nam się dzisiaj wylosuje.
Uwaga, jedziemy z tym kurwa.
Tak, tak, tak. Oh, fuck yeah! Red, red wine!
Nie może być inaczej niż polskie, polskie reggae najlepsze.
Reggae, polskie reggae w końcu moje ukryte pragnienia i sny. Disco polo i reggae to jest coś, czego nikt nie chce.
O!
Ej, to jest, to jest niezłe so far.
Ja to widzę, ja to widzę, nie?
Mhm.
No.
Znaczy ja normalnie mumbluję nawet jak nie chcę, więc kurwa wiele nie muszę zmieniać.
Musisz szybciej. Jest więcej, no.
<laughs> I?
<laughs>
Dobrze, damy radę, ostatni challenge, bądźcie z nami.
A bo ty zdradziłeś ją z hejterem.
Z hejterem. <laughs> Jestem gejem. Znaczy z hejterem. Okej, piosenka w stylu reggae i mumble rap o rozstaniu i o hejterach. To teraz do roboty. Trzeba nakręcić historię, jakieś rozstania, ale najpierw, najpierw, że ona była, że była ważna dla mnie. Czemu się rozstaliśmy? Bo ja ćpałem, no.
Bo zdradziła cię z hejterem.
Poleciała na gościa, który był moim hejterem, pisał złe, brzydkie komentarze na YouTubie.
Na razie szukam inspiracji.
No. Generikowe damskie imię.
Bożena.
Za długie.
No
Jola.
Nie, Jolka, Jolka, inne, inne, inne.
Kasia.
Kasia, no, Kasia.
Brr, bad boy sound and me say him run the town.
What the fuck?
Ready for them.
Ile jeszcze?
Czy on zrobił? Bad boy!
Nie, to jest kurwa za łatwe. To jest za łatwe.
Kochałem, kochałem ją i byliśmy razem. Nic nie zapowiadało mego nieszczęścia.
<laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs> Jak wściekli. Kochałem ją i byliśmy razem. Nic nie zapowiadało mego nieszczęścia.
My sound come fi murder all sound.
Okej, to może być początek dobry. No, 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 no.
Zróbmy tak jak nigdy, czyli zacznijmy od refrenu. Jezus! True! Bo muszę zmienić tempo z czwórek na trójki. Zostawiamy dla typa, co pisze nam złe komentarze. No ale tam już coś słyszę, tam się dzieją, w chuj się rzeczy dzieje. <laughs> Co to znaczy być? Jaki jest nasz cel? Dokąd zmierzamy?
Nie zapomnij o wolne konopie i sadzić, palić, zalegalizować.
Deskę opuścił. Jezus Maria.
Uff, światło niebieskie. Może nawet fioletowe.
Co my mamy, mamy do Żydów jako Polacy?
Nic! Dług wdzięczności!
Jeszcze tak mamy dużo do zrobienia. Co kurwa robisz? Słyszysz się?
Raz, raz, nie.
Jak to kurwa nie?
Nagrywaniu wokali towarzyszyło wiele emocji i niespodzianek. Kochałem... Zjeb...
Kochałem, zjebałem.
Dobra, zjebałem, zjebałem.
Ale zaraz, my w ogóle zaczynamy od refrenu?
Tak, tak.
To, to jest refren według, według ciebie?
Tak.
Dobra.
A, la, la, la.
Miłość jak L P G była mym gazem. Nic nie jest... Kurwa jego mać! Przepraszam, przepraszam, jeszcze raz, zjebałem. Jebać Putina, kurwa, cały czas. Ja myślę, że, że to było najlepsze.
Tyle kurwa mamy. <laughs> Tyle.
O, mamy to. Hashtag, hashtag mamy to.
Ale jesteśmy kurwa blisko, ale to... Ale...
<laughs> Nie!
Oh.
Ja pierdolę!
Nieważne, że sam ciągle byłem naćpany. Armor się stał... Armor, kurwa, armor! Ja pierdolę armor, przepraszam!
Armor!
Chuja nie armor, amor!
Kim? Arnold? Zwrotki refrenu?
Znaczy cztery, cztery wersy, cztery wersy, cztery...
Co to znaczy cztery zwrotki refrenu?
Cztery wersy, cztery wersy! Kaśka by chcie... Kurwa! Aaaa! Zjebałem jeszcze raz, przepraszam.
To...
Ja pierdolę, ja, ale ja już, ja już rozumiem. Jest gandzia, gandzia, życie S M.
To jest zawsze tak... Kurwa! Zawsze za każdym razem tak samo. To jest to.
Tak to działa.
To cyt.
Jeszcze raz refren.
A jak już tak jedziesz, to kurwa mambluj trochę.
Ale mamluję przecież.
No, bardziej.
Robisz jakiegoś malika teraz, to mamy mamy rap.
No i staram się mamblować.
Postaraj się bardziej.
Taka to sprawa, to coś biedę, ja robię tu reggae i przyznaj, że nie jest to złe.
Uwaga, uwaga.
To jest klarowne w chuj wciąż.
Okej. Ale aż tak, kurwa, aż tak. No dobra, mogę, dobra, proszę bardzo.
To ma być zjebane, chujowe, no. Nie wiem jak to powiedzieć.
Dobra, jeszcze raz. To urąga, kurwa, jakiejkolwiek sztuce. Wolę klepać biedę, ja robię tu reggae i przyznaj, że nie jest to złe. Pamiętaj dziś szmato, nie przeproszę za to, że nie tylko się.
Znaczy, przyznam, że w rytmie jest wszystko i tak dalej.
No.
Ale...
Ale, ale brakuje mi jakiegoś takiego, jakiejś takiej men menelskiej finezji.
Zrób, wbrew sobie zrób bardziej niedbałego take'a, no.
No. Jeszcze bardziej niedbałego take'a. No to i zrób jak chcesz.
Ale ja nie umiem tekstu czuć.
Nie, nie musisz nagrywać. Ten. Jak on to robi?
Nie, szmato, nie wiem, za to, że nie kocham cię.
Dokładnie tak, dokładnie tak, jedziesz.
Wolę klepać biedę, ja robię tu reggae i przyznaję, że to nie jest złe. Ach, pamiętaj, szmato, nie przeproszę za to, że nigdy nie kocham cię.
No, no nie wiem. No nie, no nie.
Trochę nierówno.
Próbuj dalej, kurwa, co jeden take już? No, Okej, no, a...
Co to kurwa ma być? Jeden take to jest kurwa dla śmiecia.
No, no to pójdź, żebym wiedział, co jest.
Co dwie głowy to nie jedna, ale sprawdźmy, czy to się w ogóle do czegoś nadaje.
Jestem nadzieja, że jeśli to nie ja, to prawda dostrzeże nas świat. Wolę grać i reggae, przyznaję,
Nie no, kurwa!
I to idealnie.
Nierówno, nierówno, no jest,
I co? I co kurwa jajco? Zajebiście kurwa.
A na koniec pozostał chyba najbardziej żmudny aspekt pracy, czyli decyzja, które z nagranych partii znajdą się w utworze. O Jezus. No i ten pierdolony mumble.
Tu jest tyle, a tu jest kurwa tyle.
No dobra, to teraz sprawdźmy, co z tego wyszło. Zapraszamy.
Kochałem ją i byliśmy razem. Nic nie zapowiadało mego nieszczęścia. Miłość jak L P G była mym gazem. Nie spodziewałem się Kaśki odejścia. Ja żyłem z nią tutaj i teraz. Ona zostawiła mnie dla hejtera. Nadal o jej powrocie wciąż marzę. Zostawiamy dla typa, co pisze nam złe komentarze. Wojtas dwa sześć sześć pięć to wróg cwany. Nieważne, że sam ciągle jestem naćpany. Amor stał się nagle typem bezrobotnym. Przez hejtera i sort jestem samotny. Kochałem ją i byliśmy razem. Nic nie zapowiadało mego nieszczęścia. Miłość jak L P G była mym gazem. Nie spodziewałem się Kaśki odejścia. Gandzia, gandzia, życie esencja. Kaśka by chciała chyba na koniu księcia. Jestem normalny, biedny, sprawdź mój stan konta. Dlaczego tak jej szkodzi woń mego jointa? Wszystko rozumiem, Wojtas hejtuje jazgotów. Nawet wybaczyć typowi jestem gotów. Chcemy sadzić, palić i zalegalizować, ale z hejterem kurwa jak to zobrazować? Reggae to sprawa, to smutna zabawa, w której ja nie wygrywam nic. I mam nadzieję, że jeśli to nie ja, to prawda dostrzeże nas żyć. Wolę klepać biedę, ja robię tu reggae, przyznam, że nie jest to złe. Pamiętaj dziś szmato, nie przeproszę za to, że nigdy nie kochałem się.
Dajcie spokój, ludzie.